I serdecznie długo oczekiwany przez Was odcinek połączenie Carpilota z echosondą Deeper. Osoby, które czekają na ten odcinek, wiedzą. U góry macie wszystkie parametry. Deeper musi być ustawiony na łowienie z brzegu. No, wchodzimy w ustawienia Carpilota, ustawienia aplikacji, połączenia, połączenie ustawiamy jako G P S, ustawienia, używamy e, ustawienia G P S, ustawienia, używamy ustawienia następującego. Adres transmisji, ustawiamy adres sieciowy e, Deepera, port odbioru wpisujecie proszę zero jeden osiemdziesiąt osiemdziesiąt trzy. Jak sobie znajdziecie, wchodzicie tak w ustawienia Wi-Fi Deepera, tu macie, wychodzimy w to Deeper i widzicie adres sieciowy sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dziesięć kropka dwa. Wracamy do Carpilota. Jeszcze raz reasumujmy. G P S ustawiamy, adres podałem Deepera, port odbioru, każdy Deeper ma y, port, o którym powinniście wiedzieć, jest to port zero jeden osiemdziesiąt trzy. Wracamy, wracamy i jesteśmy. Jeżeli Deeper załapie swoje pozycje, mój Deeper jest teraz w akwarium, przekłamuje głębokość, ale temperaturę pokazuje właściwie. Satelity nie pokazuje, bo ich nie ma. Te funkcje są już inne, ukryte, ale działa, nie? No, wchodzimy jeszcze raz z powrotem, wchodzimy Carpilot, pyk, wyczyścimy zwrotnicę. No, nie mam połączenia z internetem, dlatego nie wiecie, gdzie jestem, bo też jestem w domu. Ale tak jak mówiłem, tryb połączenia, pyk i tyle, nie? Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Czekaliście długo na to. Widzicie jeszcze raz na zrzucie ekranu, ale braku czasu nie mogłem tego zrobić, dlatego też nie zrobiłem, nie? Życzę Wam wszystkim miłego dnia, dnia czy też wieczoru, w zależności od tego, jak będziecie używali, oglądali ten odcinek. No i tyle. Tak to wygląda, moi drodzy. Miłego wieczoru.